Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę wszystkie zmiany, jakie zaszły w tej aktualizacji. Pierwsza zmiana to będzie nowe dialogi pana Skórka. Pyk. I zobaczmy sobie to na laboratorium bojowym. I z czego co wiem, to Skórek się przeniósł gdzieś. Tylko nie wiem gdzie, widzowie. Dobra, to wam widzowie po prostu nie pokażę. Może pokażę wam w następnym odcinku. Kolejna zmiana to jest nowy plecak FNCS. Może wam gdzieś tutaj go wkleję, jeżeli dam radę. A jak nie dam rady, to niestety nie tego nie wkleję. Nowe tło sklepu, kolejna zmiana. Dobra, tutaj o jest. Chyba jest, o ile się nie mylę. Nie, nie ma jeszcze, widzowie, niestety jeszcze nie ma, ale będzie. Ale jeżeli mi się uda, to też wkleję wam tutaj zdjęcie, widzowie. A i taka ciekawostka, że NPC-ty po zlikwidowaniu, jak się je zlikwiduje, to mogą wyrzucić mięso z siebie. A kolejna zmiana to nowe zadania próby latarni. I będzie też za jakiś skill kill będą chyba zadanie będzie jedno, ale to wam tutaj wkleję zdjęcie, jeżeli dam radę oczywiście, widzowie. Nie wiem, czy dam radę wszystko wkleić, ale okej. Nowy styl do skomplikowanej, kolejna zmiana i jej kilofa. I tutaj też wam, widzowie, wkleję zdjęcie. Dobra, już po prostu nie będę mówił tak, bo tak trochę, wiecie, dziwnie. Po prostu wkleję. <laughs> I kolejna, widzowie, zmiana to nowe głosowanie na bańko słone albo bugi bombę. I kolejna zmiana, albo tego, albo głosowanie na tego. Już wam mówię, na takie balony i rifta. Nie wiem, które głosowanie zostanie odpalone, ale jakieś z tych zostanie odpalone albo zostało. Nie wiem, czy w ogóle zostaną te. No, balony tak działają, każdy wie, jak balony działają. No a rifcik tak. Więc wybierajcie, widzowie, rozsądnie, bo nie wiem, które będą głosowania, ale wybierajcie po prostu. A i będzie też najprawdopodobniej nowe zadanie za graffiti takie. Też wam tutaj wkleję <laughs> właśnie zdjęcie. I nowe przedmioty kosmetyczne też będą, widzowie. I nowy styl do Ruby i jakiegoś tam jeszcze skina, już nie pamiętam jakiego.
Dobra, widzowie, kolejna zmiana to musimy sobie pójść na laboratorium bojowe i wam pokażę tą zmianę. Jakby co, widzowie, tutaj leży kartka, tam gdzie napisałem te wszystkie zmiany, no bo jak to zapamiętać te wszystkie zmiany, co nie, widzowie? Ja zawsze z tym problem, wiecie o tym. No wchodzimy sobie na laboratorium. Pam, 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 pam. Dobra. Kolejna, widzowie, zmiana to jest kolejny rozbity sterowiec. Właśnie sobie do niego lecimy. I on ma więcej części. A jest jakby bardziej taki, wiecie. Po prostu więcej części ma. A i jak coś, widzowie, nagrywam jutro, i jak pokazuję wam tego skina całego, wszystkie jego rzeczy. Jakbyście chcieli. Na słodkie skrzyżowanie sobie później polecimy. Bo tam też jest ciekawa zmiana. A widzowie, i ten etap jest nieaktywny, po prostu Epic tę linię zapomniał usunąć. Ja wam zaraz pokażę, jak ten etap wygląda. Wojny. A to później, tylko najpierw wam muszę pokazać właśnie to. O, widzowie, chyba mój piesek będzie szczekał, o nie. A, i kolejna, widzowie, zmiana, to klombowoce wróciły w ogóle. Klombo jeszcze nie wrócił, ale klombowoce wróciły i są ukryte zadania klombowoce. Klombo. Dobra, widzowie, zaraz będziemy koło tego sterowca. Tak on się prezentuje, jest tu naprawdę dużo lutu, a ja nie będę... O, kurde, widzowie, sorry. Jest to naprawdę dużo lutu, ale ja nie będę tutaj lutował, żeby po prostu nie marnować czasu, bo już ten film troszeczkę trwa. I nie wiem, czy się do jutra wyślę, ale myślę, że do północy się powinien wysłać. Nie będzie żadnego problemu. No i tak to wygląda ogólnie. No. Jest tu działko, są tu skrzynki, ogień i ropa. No dobra. I zaraz wam pokażę kolejną zmianę. A i po kolejną zmianę idziemy do kreatywa, bo mi się nie chce tej pompy szukać, więc wam ją pokażę. I może mi się uda w końcu na tym bocie wam pokazać. A nie obiecuję wam. Dobra, widzowie, mam pomysł, czekajcie chwilę. Dobra, jak widzicie, widzowie, mój pomysł się powiódł. Mogę teraz sobie jedną ręką, znaczy dwoma rękami kierować tutaj padem. O, i teraz bierzemy tą pompę, wszystkie rzadkości oczywiście. I sobie popatrzymy, jak to działa na przeciwnikach, widzowie. Jeszcze tą. Dobra, zrespię sobie tutaj bocika. Dobra.
Dobra widzowie, także rozpoczynamy sobie gierkę. Lecimy do tego pana pomagiera. Ten pan pomagier powinien być gdzieś tutaj, ale co tu się wydarzyło? Czy, <laughs> widzowie, zgubiłem pomagiera, nie wierzę. O, jest tam, jest tam. Dobra, czekajcie chwilę. Dobra, mamy go, widzowie. No i w sam początek sobie testujemy szarą pompkę. On oczywiście nas nie trafi najprawdopodobniej. Tak się prezentuje szara, teraz zielona, teraz niebieska, tak wali. Oczywiście, aha, trafił mi no scope'a. Widzowie, nie wytrzymam. Jeszcze dałem mu niskiego aima mu dałem, widzowie. Specjalnie niskiego aima mu dałem pod odcinek. A on mnie po prostu likwiduje. Masakra. Dobra, idziemy sobie z powrotem po te pompy. Co jest, widzowie? Co się dzieje? Ja mu dałem niskiego aima. Widzowie, co jest? Czekajcie chwilę. Dobra, widzowie. Próbujemy jakoś przeżyć. O! O! Dobra, udało nam się. Tak biją te pompy na daleko. Musimy go na daleko niestety bić. Na obrażenia znacie, widzowie. Spróbujemy z go zabić. Ze złotej. Zobaczymy, czy się opłaca mieć złotego shotguna. <laughs> Widzowie, nie no. Muszę się nauczyć strzelać z tego shotguna, bo oczywiście nowy shotgun jest. Wiecie, nie wiem, co się dzieje. Co za... Dzbanek, poczekaj, gdzie on jest? Ej, widzowie. O, tutaj jest! Boże, zawał. Fight z botem. Bot kontra ja. Bot z niskim aimem. Plus jeszcze ma snajperkę kontra ja. Ciekawe, kto wygra. To ja mam niskiego aima chyba.
Dobra, tak ta broń zabija. No i test zrobiony. I pokazuję wam kolejną zmianę. Czekajcie chwilę. A i kolejna zmiana to są zadania Brawlera, ale ich wam nie będę raczej pokazywał. No. Kolejna zmiana to nowy etap wojny właśnie. I wojna na skrzyżowaniu, na słodkim skrzyżowaniu, to wam zaraz pokażę. Dobra, wojna na słodkim skrzyżowaniu wam pokazałem na mapie po prostu. Nie wiem, jeżeli mi się będzie chciało, to nagram może. No tak się prezentuje nowy etap właśnie tej wojny. No i co, widzowie, to było już na tyle. Zostawcie subika, łapkę w górę. Ja się zabieram za montowanie w ogóle tego filmu. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa.